Witamy szanownych Państwa, Call of Duty Black Ops. Oh yeah! Spojrzymy sobie na multiplayer, ustawienia i wszystko inne, co tam z tym jest związane, więc zacznijmy może od opcji. A to są nasze ustawienia, cienie niskie. W końcu pojawił się F O V w Call of Duty.
Niestety tylko osiemdziesiąt.
Ale nie myślałem, że dożyję tych czasów.
Lepiej niż pięćdziesiąt.
Tak, lepiej pięćdziesiąt.
Zablokowane.
Zaawansowane. Mamy anti-aliasing, F X A A, mamy ambient occlusion i jakieś inne pierdoły. Dźwięk, e, nie będziemy go przestawiać, bo za każdym razem się chrzani. Sterowanie jak w każdym kodzie. E, zobaczmy sobie, co tam się na tym online dzieje. Mamy tak, koszary, je, możemy sobie zmienić wizytówkę. Wyzwania, zobaczyć drużyny, jakaś historia bojowa. Aha.
Dopiero dziesiątego.
Rangi. Nawet fajnie wyglądają jakieś dziwne rzeczy. E, Kod T V. E, cokolwiek to jest.
To jest to, co chyba ma być zintegrowane z YouTube i przy okazji będziesz mógł streamować e, filmy.
Tak, jak to rozkminimy, jak to działa, to będziemy się z tym bawić. Na razie to jest taki first impression, więc gramy na gorąco. A kino, no to ten theater stary dobry, gry niestandardowe, gra w lidze. Nie wiemy, co to jest gra w lidze, nie będziemy się nad tym zastanawiać na razie.
To są chyba rankingowe mecze po prostu.
Tak, tylko że tu jakieś są cztery na cztery, Liga Mistrzów, cztery na cztery bez wsparcia i sześć na sześć indywidualny.
Wkurza mnie, że to jest po polsku wszystko.
Chyba może można ze Steama se stargać angielską. Dobra, mecz publiczny. O, stwórz klasę. No dobra, ponieważ doszliśmy do wniosku, że najbardziej O P bronią było to?
Mm, nie. Nie, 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 nie.
No dobra, dobra, mamy M P siedem. O co tu mam? cztery żetony do odblokowania, okej. Czyli co za te cztery żetony mogę wziąć? Mogę wziąć nic, mogę wziąć do tego nic. Ewentualnie możemy wziąć nic i... A, odblokuj wyposaż. Aha, aha, dobra, czyli w zasadzie to nic nie mogę wziąć. Co to jest? Wojak. Szybsze zdobywanie serii punktów. No, lekka walka będzie lepsza. Czy to mogę dodatkowo dorzucić? Eee, okej. Zimna krew, niewidoczność sensu namierzających. Okej. Aha, czyli atut jeden można wybrać dwa. Ciekawe, czy to się później też odblokuje, wtedy to byłoby trochę bez sensu, ale dobra. Eee, co my tu mamy? Zręczne, szybsze celowanie. No to akurat warto wybrać, bo jak się przekonaliśmy, jest trochę bieda z tym. Optymalna kondycja to w dupie. Granat albo Semtex, Bapi Semtex. <laughs> Sorry, z Call of Duty cztery mi się udziela. A, dymny lub ogłuszający. Skończyły nam się żetony, więc musi chyba tak zostać. A, można zmienić nazwę.
Własna dwa. Gdzie tu jest? Wstecz, personalizuj nóż.
Myślę, że, że wcześniej.
Ty, nóż można sobie wybrać z camo. Człowieku.
Ale jazda.
Ale jazda. To jest fajne camo są na tej...
Możesz mieć nóż premium.
<laughs> D L C.
<laughs> Jak w Battlefieldzie trzy.
Profesjonalizacja nóż bojowy. Wow.
No jednak chyba jest, jednak jest D L C. Jest premium nóż.
Premium nóż Call of Duty jeszcze niedostępny. Na szczęście. Nie wiem, jak zmienić nazwę.
Um,
Opcje klasy, czekaj. O. Zmień nazwę. Lolololololololol.
noob.
Niech będzie tak, żebym potem nie zgubił. A, no dobra, szukamy meczu. Podstawowe, hardcore, szkolenie bojowe. Graj w trybie wieloosobowym z innymi graczami. Yy, przeciwko A I. Dobra, okej. Imprezka? No, aha, dobra.
Pewnie jakiś gang game i tak dalej.
A i Nuketown dwa tysiące dwadzieścia pięć, który dla P C-towców jest za friko, motherfucker. I każda kopia gry, jaką widzieliśmy w sklepie, była od razu z NukeTownem, więc do not what the hell. Deathmatch drużynowy i te wszystkie inne pierdoły wróciły. Idziemy do deathmatcha, szukamy jakichś nubków. piętnaście tysięcy osób online teoretycznie. A, mamy w grze od razu licznik F P S, który możemy sobie włączyć, więc będziecie mogli sobie popatrzeć, jak to chodzi przy nagrywaniu. Od razu mogę powiedzieć, że bez nagrywania mieliśmy momentami siedemdziesiąt osiemdziesiąt klatek, więc nie było problemu. Oczywiście z cieniami na niskie i wyłączonymi anti-aliasingami. No dobra, lolololo. Uuu, a, a, u. Miota mną jak szatan, ping jest ok, dobra.
Ale sześćdziesiąt klatek jest. To myślę, że przy starcie po prostu tak było. O, ale nie, coś...
Nie, widać nag-, nagrywanie nie służy. Do boju, ale wiesz co? Miota mną straszliwy lag.
To jest lag, właśnie, bo F P S jest stały.
Aha, bo powrócił system hosta. O kurwa, dobra, nie da się grać. Opuść grę, sorry panowie.
No właśnie widzieliście coś, co jest standardem w Call of Duty, czyli lag.
A.
Lag powrócił.
Nie ma w ogóle... Nie mam tych. Bo pamiętam, że w Modern Warfare trzy były dedykowane.
Na pececie.
Były, no przecież grałem w Modern Warfare trzy na dedykach.
Ale to chyba były customowe już dedyki, później zrobione.
A możliwe, nie wiem. Jak widzicie, ludzie już mają dwudzieste ósme levele. Pewnie już prestiże się pojawiły. Możemy sprawdzić przyjaciół moich, nikt nie kupił. Nuby.
No cóż, jeszcze nie kupiłem.
O. Dobra, to startujemy? Jetzt geht's los, jetzt geht's los. A, to jakieś głosowanie było. I wylosował się statek przyjaźni. Hijack, deathmatch drużynowy. No zobaczymy. Infinity Geek. Świetny nick. Panie Geek.
Okej. Co ciekawe, gra wygląda lepiej niż nowy Moch w trybie online. Na singlu też robi niezłe wrażenie. A to sobie jeszcze spojrzymy na singla. No dobra. Och, w końcu. Teraz jest w miarę okej. No, panowie już tutaj zamordowali wszystkich. Ja też zostałem zamordowany. Oczywiście killcam powrócił. trzydzieści klatek nagle nie wiadomo skąd i dlaczego.
Właśnie, o, no też mam sześćdziesiąt.
No nie wiem.
Magicznie.
A, Fraps zrobił nowego parta. To zawsze tak wygląda. Mm. Ba. Czekaj, wybierz klasę. Wezmę tą. Ta była najbardziej O P.
Tak.
Ojej, ojej.
Ach, ten cel.
Powiem ci, że standardowe te były trochę lepsze.
Ale to zawsze takie, że standardowe klasy są naprawdę niezłe na początek. Pamiętasz w Black Opsach jedynce. Używałeś standardowej klasy, żeby tylko dziesiąty level, a potem FAMAS i do prestiżu.
Tak, to... Nie mam bladego pojęcia, jak użyć tych, tych e, killstreaków. Zawsze to było jeden, dwa, trzy, cztery, teraz zrobili to chyba pod jakimś klawiszem, którego w ogóle umiejscowienie jest dla mnie nieznane.
Nie przeczytaliśmy instrukcji.
Like a boss. Żądza krwi. Ocalały. Podwójne zabicie. W ogóle, a, ekran się zalewa moją zajebistością.
Double kill extermination, no i plecy. Ktoś się musiał w końcu tutaj znaleźć.
Brzuszek, plecy. Dobra, tworzy się kolejny part, znowu mamy trzydzieści klatek. No, panie. Pana tego, na chleb tak zarabiacie, oj. Oczywiście powróciły tagi, inne wynalazki. Aha.
To chyba było coś w rodzaju nowego U M P.
E, to było P P coś tam.
A, P P dwa tysiące pewnie. Znaczy nowa wersja P P dwa tysiące, bo to te bronie... Okej.
<laughs> Dobra, nie będziemy wnikać w niuanse.
Spas powrócił.
Jest nowy shotgun, który jest też dosyć ciekawą, ciekawym wynalazkiem. Jeju. Co tu się dzieje? Mm, dobra.
Są nad tobą.
Wszyscy tam kampią pewnie. No oczywiście. Kolega tak kampił, że nie zauważył, że go zabijałem jego kolegę obok.
FAMAS! Oh yeah! Albo coś w rodzaju FAMASa. To chyba jest stary, dobry shipment z Koda czwórki, tylko że przerobiony na statek wycieczkowy. Znaczy nie shipment, jak to się nazywało? W Kodzie cztery był ten taki stat...
No, pff. Ship? Nie. Właśnie shipment.
Tak? Shipment był?
Shipment, tak. A cargo to chyba była ta mała mapa właśnie.
Ja już kurczę nie pamiętam tych nazw.
Już nie pamiętam, ale to shipment sześćdziesiąt cztery osoby to było to.
Aha.
A, widzę, że tutaj C cztery można rzucić na metr.
O kurde, helikopter.
To już nie, nie powróci, nie powróci znane dobre Art of Throwing C cztery.
Co, no, no nie ma żadnego guzika. O, udało mi się. Trójką odpaliłem.
Czy jednak? Ja nie wiem w końcu, z czego go zabiłeś.
O. Też nie wiem. Ale widzę, że jego kolega przyszedł. Aj, szybszy był. Oczywiście proponuję od razu zmienić V na jakiś klawisz myszy, bo nie da się po prostu V-em. Co jakiś kurna, co to w ogóle jest? Czuję się oszukany. Zaraz mnie zastrz.
To jest ich killstreak, ale...
Głębia pola jest całkiem ładnie zrobiona. Trzeba im przyznać. Znowu idę tutaj zginąć.
Fajne komando.
Nie no, wiesz, tutaj dostałem z jakiegoś granatu ogłuszającego i już było po temacie. Czekaj.
A jednak jest. O, jest Art of Throwing C cztery jednak.
Fuck. Nie, trzeba, trzeba wyczuć to C cztery, może, może z podskokiem leci dalej, czy coś w tym stylu.
Timing, tak.
Ale podejrzewam, że nic się nie zmieniło. O Jezu, o Jezu. Nie.
Kusza? Co cię zabiło?
Z dołu go. Nie. Co to w ogóle?
To jest emiter fal mikrofalowy.
Jakiś...
To jest jak, jak takie mikrofalówki jakby. To jest killstreak prawdopodobnie.
Hmm. Dobra, widzę, że to jest po prostu uber opcja do kampienia. Oj, kolego, nie strasz mnie. O, nine.
Plecy, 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 plecy. Jeszcze Claymorów nie spotkaliśmy.
Pewnie jeszcze nikt nie odblokował. Drop shot like a boss. To powróciło też w pięknym stylu. Znowu można dropshotować wszystkich, gdzie się chce i jak się chce.
Ja, ja za czasów...
Oj. Czekaj, jak to...
Ja za dobrych czasów Koda miałem makro do tego.
Oj.
<laughs>
Jakoś... Mm. O, będę w, w telewizji.
O.
<laughs> No dobra. Powiedzmy, dla mnie poszło pierwszy raz na tej mapie.
No piękna kampa! No świetne to było!
Nie, no wiesz to w las tam po prostu. Ja tu testowałem podskakiwanie po prostu.
Nie no, no, no Call of Duty, no.
O, byłem najlepszy w moim najgorszym teamie. <laughs> Więc tak to wygląda w tej chwili. Cudowny multiplayer. Dostałem jeden żeton. Będę mógł sobie coś odblokować. Widzialność, jesteś niewidoczny dla jednostek wsparcia powietrznego. O, świetnie. I celownik dostałem. Headshoty ty jakieś tam, kurna, w ogóle ja pierdzielę. Stwórz klasę.
To do tego było? O, to bym chciał. Nie. Eee, też nie? No dobra, okej. Whatever. O, brakuje mi żetoniku, no.
No nie, żetonu nie ma.
Do gier Fuera, no. No dobra, spró- spróbujemy jeszcze jeden mecz zagrać. Losowa. O, już na tej mapie graliśmy, ale wolałbym losową, byle nie ten statek głupi. No.
Jemen.
Losowy wybrał się ponownie Jemen. G S G dziewięć Duhurnes. Nie, Hurenes. O tak, Macos, tak.
Kola musi być.
Chipsy cola, gramy w Call of Duty. <laughs> Nie, już dzisiaj, dzisiaj już były browarki zrobione z okazji urodzin Makosa.
Tak, mam dzisiaj urodziny.
Wszystkiego najlepszego na antenie.
Dziękuję. Dziękuję.
No, panowie, szybciej, szybciej. No dobra, sprawdźmy tą oto dziwaczną broń, która mi się bardzo podoba z wyglądu. Ui! Ciekawe, jak strzela. No, trochę gorzej, gorzej strzela, jak wygląda.
Aha, to, to jest semi-auto.
Ej, nie, ja tak, wiesz co, brzdękałem.
Aha, myślę. Strzela bardzo wolniej niż tamto.
Profesjonalny dropshot. Ech.
Mówię ci, no trzeba będzie zrobić makro do dropshotowania po prostu.
Ech, Call of Duty. No jak to mówią, jak żeś trafił między wrony, zacznij skakać tak jak one, więc też zaczniemy dropshotować. Jak źli. To jest podstawa. Trzeba będzie wypróbować to uploadowanie na YouTube'a, czy to jest coś warte. O kurna, nawet nie zdążyłem strzelić.
To był shotgun.
Dobra, o właśnie, pokażę wam tego shotguna fajnego. To jest naprawdę ciekawa broń.
Ma mały damage, albo przynajmniej za, za dużej odległości. To jest nasz.
No, wiesz co, no... Tutaj czerwona kropka była. <laughs> Ej, ile mam pinga? Full. Wszyscy mnie zabijają. Mamo, wszyscy mnie biją. O co tu chodzi w ogóle? Pierwszy dzień w Call of Duty i w ogóle porażka. Mm. A tak to jest, jak się nie zna map.
Tak właśnie zabija shotgun. Który jest M szesnaście, tylko w wersji buckshot.
Coś w tym stylu. O, nie wiem, jak na pistolet zmienić, ale jaja.
To jest tu. O! Hmm.
On tak...
E, a myszką tym nie, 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 jedynką albo dwójką?
Eee...
O! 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 O!
E, e.
O! O! <laughs> No nie! Ale widzę, że nie ma już komando, to jest dobrze. Nie, nie, nie dojeżdżasz do gościa.
No, nie ma komando. Nie dojeżdża się do gości. Muszę przyznać, że ten Fraps nam strasznie psuje nagrywanie, bo co chwila jest ten drop do trzydziestu klatek, a różnica jest tak kolosalna, że w ogóle ja pierdzielę. Nie widzę możliwości grania bez...
No bożeż ty mój. No największa wada tego shotguna, że po czterech strzałach trzeba obrócić lufę, czy coś w tym stylu.
To jest chyba magazynek jakby prze przełożyć.
Tak, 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 tak.
Czy przełożyć, przekręcić go na bok.
To pan F P S Russia to w swoim jednym z filmików pokazał ten shotgun. Widzę, że przyjął się w Call of Duty. Dobra, wybierzmy coś innego. Co tu jeszcze zostało? To jest bardzo ciekawa broń. Mm, mam nadzieję, że będę mógł ją wam za chwilę pokazać. Ma celownik, który pokazuje przeciwników. Zaznacza ich po prostu na czerwono. Takiego jakby wallhacka dostajemy gratis. Aha, nóż mam, świetnie.
No, jesteś specjalistą teraz. Czy nie, to nie jest specjalista. Czy jak ta klasa się nazywa?
A, specjalist chyba był.
A, nieważne.
To jest kurna niezły wykoks. Ej, zobaczmy. Trzeba jakiegoś przeciwnika zobaczyć, żeby...
To jest K M.
To jest K M, tak, oczywiście.
O.
O.
To jest nasz wallhack.
No trochę jak wallhack też działa. dwieście pocisków w magazynku. Nie chciałbym zobaczyć tego celownika na jakiejś pierdziawce, jakimś M P pięć albo czymś takim. To by było trochę...
Nie wiem, czy to było, byłaby aż taka ogromna różnica, ale...
Wszystko się okaże oczywiście w praniu. Ale oczywiście można sobie skanować okolice dzięki temu. Jak noob skończony.
Kerpakę ktoś dostał.
Mm. Idziemy zobaczyć, co tam.
No, nad tobą jest gościu.
Właśnie idę tylko...
Za tobą jest gościu. Teraz się ładnie odwracasz i zabijesz tego pana. O, ślicznie.
A to jak to się napieprzali. O ja. Nie no, gra naprawdę wygląda... Call of Duty wygląda ładnie. To jest jakiś w ogóle what the fuck. Chyba najlepiej wyglądający C O D, szczególnie, że wygląda znacznie, znacznie lepiej niż e, ostatni Medal of Honor, który wyszedł. No, bez porównania praktycznie. A i tak nie gramy na...
I chodzi dobrze na pececie.
I tak nie gramy na full ustawieniach, żeby było śmieszniej. Jestem ciekaw, czy... O, mamy jak w Alienie licznik tych... No, myślałem, że to przeciwnicy. Licznik ee, naboi na magazynku.
Fajny patent.
W trybie hardcore może być bardzo przydatny.
O.
Nie. Yeah. Denied! <laughs> Zemsta. Ciekawe, czy to jest zemsta za mojego jakiegoś tej ziomka, czy, czy to był ten koleś, który mnie zabił wcześniej.
Chyba tak.
Mm-mm.
To jest wallhack.
Teraz jestem taretem. <laughs> Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. W singlu była maczeta, która <laughs> obcina ręce i głowy, po prostu what the hell. Naprawdę robiła wrażenie. Pierwszy raz w Call of Duty biegam z K M-em, tak sam z siebie, nie po to, żeby nabić coś na nim.
Nie, no ja z M sześćdziesiąt potrafiłem biegać w Black Opsach jeden, pamiętasz?
No pamiętam, ale tutaj jakoś ten...
Które było całkiem, całkiem. No pomijając, że Famas wygrywał z nim.
Tutaj, tutaj, tutaj...
Że Famas wygrywał ze wszystkim w Black Opsach jeden.
Tutaj... No, to prawda.
Już na którym prestiżu? Piątym prestiżu stwierdziłem, że już mi się nie chce grać, bo i tak nie ma ni-, czym innym nie da się grać.
Famas Galili, w sumie cała reszta broni była bez znaczenia.
No. Znaczy, można było grać się czym chce, ale to były broń, które wszyscy grali.
O dziwo, tutaj broń nie strzelałem jak railguny takie chamskie, totalnie. A jednak każda trochę kopie i, i to jest...
Kopię. To skopię ci na ekranie, a tak naprawdę pewnie strzelę ci prosto.
Nie, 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 no strzelałem, znaczy nie wiem jak e, z Red Dotem czy czymś, ale przez Iron Sight strasznie kopało. Naprawdę ciężko było kogoś trafić tak w takiej pierdziawki na dużą odległość.
Ciekawe, czy można mieć dual Glocki, tak jak w Modern Warfare dwa.
Wszystko, o wszystkim się niestety dopiero przekonamy.
Semtex.
Mapi! Sentex! Zabił go?
Tak.
Zabił go. Ale z komandos. Ty widziałeś, tam był pistolet z... A, myślałem, że był pistolet z bębenkiem.
<laughs> Jak z Borderlandsów broń.
Nie, ale taki wiesz, Rafika z bębenkiem to ciekawa broń. O, jednak rozrzut ma taki jak a la Battlefield.
<laughs>
<laughs>
Jak on celował ten gościu. <laughs> O.
Dobra, weźmiemy M cztery klasyczne. O ile to się M cztery nazywa.
Wygląda jak M cztery.
Wygląda jak M cztery, więc musi być M cztery.
Zobacz, to w ogóle ten celownik jakby powrócił z... Zwykły, prosty celownik. Powrócił z mm, koda czwórki.
Mhm. Tak, w końcu jest taki klasyczny.
Ale gościu miał... Wow. Ale go przelagowało przez kawałek. A jak zwykle przegraliśmy.
I znowu przegraliśmy. Trzeba się zacząć przyzwyczajać. <laughs>
No. Call of Duty.
Call of Duty. That's the Call of Duty that you play, yeah, yeah.
Powiem to tak. What you see, if you like it, buy it.
No, skomo. Aha, no dobra. Popsuł, po, popsuł mi moje komando.
Eee.
No, K D na minusie, like a boss. Trzy asysty, może być. Dobra, to by było chyba tyle, jeżeli chodzi o multiplayer. Spojrzymy sobie może na singla i zombiaki, co? Tak, opuść lobby. Eee, nie? Zombie.